Siemano dolarowicowie, z tej strony Maciek Zeus i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, jak zwykle, Blitz Royale. I... Aha, na samym starcie nie mamy medalionu, tylko jakiś... Ale czekaj, to jest medalion nie powstrzymany. No ej! Poważnie? No. Nie, dobra. No. Co jest? Nie ze mną te numery, gościu! No to jest chyba jakiś żart. Ty zaraz, ja dobrze widzę, czy ja mam podwójny skok? Ludzie, jeju. Litości, naprawdę. Ogarnijcie się, ludzie. Ja no poważnie? Droga, no okej. No. Dajcie mi jakiegoś kewa albo coś tam. Oho, oho. No! O! Czekaj, to złota... Od kiedy to tutaj są złote lamy? Można wiedzieć? Od kiedy tu są złote lamy? Od kiedy to złote lamy są tutaj? Ty... <gasps> O holender, ty co? Ej, tu są nietropieści megaloda. Ja pitole, ty. Coś takiego wypada z tych lam? Czy, no ciekawe, bardzo ciekawe. Ej. Jeden z głowy. Mam cię. Nie ze mną te numery. Ty. O. A bardzo dziękuję. Mityka jeszcze.
No i się wyleczyłem, okej. A jak gdyby tak wypróbować? Ej, właśnie. A z tobą się pobawię. A tu jest jakiś awatar. O, <laughs> ale dostał szota. <laughs> Ty. O. No, no, no. No i takie coś to ja rozumiem. A ja myślę, że to jakiś sztucer, ja pitole. A, pff. <laughs> Oj, gościu. Takie bitki to ty trochę słaby jesteś. Musisz się trochę podszkolić. Ej, dobra, zwiewam do domu, bo mi bateria pada. No właśnie. A jak mi bateria pada, to mi jeszcze mocniej laguje. No, to chyba jakiś żart. Ty! Jaki? Jaki napoceniec? Co jest? Noż kur... Ty durniu jeden. Ty kurde walony durniu. Aha. Ty durniu walony. Czekaj, gdzie ja to mam? Przepraszam. A, tutaj jesteś. Ty durniu walony, ty się kurde wal, ty durniu jeden. Ej, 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 weź ty się kurde podświetl. Ty durniu walony. Ale w ogóle... Przepraszam bardzo, z P90... On mnie załatwił z tego karabinu, a on strzelał P90? Przecież ty jesteś chory niepoważny. Jesteś walnięty durny gamoniu. Walony.
A, no tak, przecież to wy to dalej oglądacie. Aha. Ej. Medalion Shoguna X? No, powiem szczerze, że nawet okej. Ej, czy ja mam... A nie, jakaś laska jest. O! Dobra, zwiewam stąd. Sayonara, gościu. Ty! Gość, co nie wiedział, co się dzieje. Ja pierdolę. A wiecie co? Ja sobie w to podwędzę. O. I co do mnie walisz? No właśnie, no po co do mnie walisz, co? A co, ty też chcesz mi fik... No, no, no. Tak chcesz to rozegrać? No to chodź tu. Szczerze? Ten Scar to taki trochę słaby jest, bo taki trochę niezbyt celny. O kurde, o kurde, dobra, muszę zwiewać. Dobra. Ja zamki lecę stąd. Kolejny gość? Ale kopa dostał. <laughs> Dobra, wezmę. A poczekaj, nie. To wezmę. O właśnie, to wezmę. Przy okazji przecież też to przeładuję. Aha. Ty! Gość jaki napocony. Ty! Jesteś poważny? Co nie kurde tacy napoceni? Wy się dobrze czujecie?
Coś chyba się za bardzo w strzelanki ugrali, że takie mocne. Okej, czyli jednak nie mam do czynienia z samymi bambolami, jednak mam z jakimiś kurde chorymi, napoconymi graczami. A myślałem, że ja tu sieję postrach. A jednak nie. Ja tylko jestem częścią tego postrachu. Ajajaj. Kurde, już dziewiąta jest. Ah. Kurde, ja myślałem, że jestem postrachem tego serwera, tego trybu. A to jednak, ja jednak jestem tylko jego częścią tego postrachu. Jeśli wy tak samo uważacie, to napiszcie w komentarzach. No chyba, że jesteście lepsi, no to możecie też to napisać, że jesteście lepsi. Albo nieco gorszy. Okej. O, Holender. Już swojej klawiatury nie widzę. Czekaj, gdzie to... O! Czekaj chwilę. A to tam! A, okej. I co otwierasz paszczę, ty wilczuru jeden? Ja go nazywam wilczur, bo tak, <laughs> bo to taki drugi wilczur jest. <laughs> Okej. No chyba jaki... Gościu! Ej, wypadł mi stąd. <coughs> No gościu, nie ze mną te numery. Pamiętaj, ze mną się nie zadziera. Zapamiętaj to sobie na przyszłość, bo naprawdę ci się to przyda. Dobra, co my tu mamy? Ty, czekaj, czekaj, przecież w tej ciężarówce... No hono tu. Tak, przecież no, w tej ciężarówce już sobie to zapamiętałem. W tej ciężarówce zawsze są te spoko itemy. No oczywiście. Dar akrobaty bojowy. Aha. Nie za bardzo rozumiem, o co w tym chodzi, ale okej. Dobra, jest zrzut. Ty, to jak blisko. <gasps> Tu, dawajcie mi tą ulepszoną skrzynkę. Ej, dawać mi to. Co my tu mamy? O, ja to poproszę.
<laughs> Ty, wow. No, no, no. Nawet nieźle. Ty! Medalion Aresa? Aha, okej. Ja muszę zdobyć ten medalion. Dzięki. I sayonara. Uhohoho. Okej. Kilku załatwionych. Ty. O! O, dziękuję. Ty, ale ja mam lucik. I co mi podskakujesz? Hmm? Ty. A co on tam ma? <gasps> Ty, dawaj mi to. Ty. Gdybym ja po to nie poszedł, to ja bym chyba sobie tego nie wybaczył. Jeszcze srebrna lama. Ja pitole. I kolej... Czy ja będę ustawiony? Bo zdaje się, że chyba tak. Ups, chyba nie zdążę. A może jednak? Dobra. Okej. Jednak dałem radę. Dobra, czyli... To jest... Tu. Okej. Okej. W sumie powinienem dać radę, nie? O, raczej, że powinienem, nie? A szczerze to nie pamiętam za bardzo. Co daje ten asęg, ale coś tam daje. Ty... O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mój ulubiony medalion. Ja cię kręcę, mój ulubiony medalion.
<coughs> Ty, o. Ty. Ach. No dobra. Chwal się, chwal, dur. Chwal się, chwal przegrywie. Aha, załatwi mnie z tej samej broni, no to nieźle. Załatwi mnie z tej samej broni. Ty. A czy ten mrocz... Okej, kolorem i nazwą to się... Wiem, że się różni, ale... Który zadaje więcej? Ten normalny czy ten mroczny? Napiszcie w komentarzach, czy to się czymś różni. Ej, czy któryś zadaje więcej? Jakoś tak mi się wydaje, że chyba jest w tym różnica, nie? Napiszcie w komentarzach, czy w tym jest jakaś różnica w ogóle. Bo jakoś nie sprawdzałem. Jeśli nie wiecie, to ten ciemniejszy Tommy Gun Midasa to jest tego halloweenowego sezonu. Z parę lat temu to było. No, wtedy, kiedy był jeszcze Midas i ta reszta, to jest wszystkich tych bossów. No. I wtedy właśnie był Halloween, no i wtedy Midas się zamienił w tego mrocznego typa. Jeszcze były te duchy. Gdy normalnie. <laughs> Oj, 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 oj. Ciepły mam? No, ciepły. Okej. Aha. Ty, co jest, kurde? XD normalnie? Czy what is it? Medalion Hadesa? No, może być. Ty, nie. Zrzut od razu? Tak o? Dobra, tylko sobie wezmę jakąś tą broń. Ej, co jest, kurde? Aha. Co od razu to? Czy... O, ty, no, no, no. Olele. No, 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 no. A to mi się podoba. <laughs> A... Ej, dobra, to ja sobie mogę tak biegać i biegać i nic się nie stanie. XD. Dobra, to my tu sobie podbiegniemy po te skrzyneczki. Ła!
Aha, coś takiego miałeś. Okej, dziękuję. Bardzo dziękuję. O nie. Ty, kolejny. Ty, co tak blisko? Co tak blisko te zrzuty? O! Dobra, zwiewam! <gasps> Medalion Shoguna, no oczywiście, przecież on daje niewidzialność. Ej, czy ja zdobędę tę srebrną lamę? Bo zdaje się, że chyba tak. A, przecież mogę tak cały czas. <laughs> I cyk. No, no, no. I to ja rozumiem. Oho. Dobra. Tak to się nie da. Ludzie, co ja mam? <laughs> Mam cię. O kurde. Ty, czy on mnie w ogóle widzi? No zdaje się, że chyba nie. Ty. A nie, dobra, nie. Mam cię. Nie wygrasz ze mną, gość. Oj, nie wygrasz. Ej, szczerze? Niech sobie ktoś to weźmie. Bo ten teraźniejszy karabin jest bardziej celny. Jest o wiele bardziej celny niż Scar. Ty, czekaj. Co tu jest? Ty. O! No bardzo dziękuję. Ho, ho, ho. I to ja rozumiem. No ja sobie mogę tak biegać, ile się chce. I załatwiać typów. O, gości już nie ma. A nie, tylko złoto jest. Ty. Nie dzięki. Dobra, no to co, lecimy, nie?
Aha, no tak. Aha, okej. Okej. Aha, oni się już wylutowali. Okej. Okej. Czekaj, ile osób zostało? Trzy osoby, okej. Dobra. Oh yeah! Mam cię! Haha! Oh yeah, oh yeah! Dajcie za to suba i lajka! Oh yeah! Nie ze mną te numery! Oh yeah, oh yeah! Okej, no to co, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie i na razie, hej! A i przy okazji, w pewnym odcinku pokażę wam swoją twarz. No to hej!